I teraz tak, ja zaczynam Witchem, oczywiście na początku pod summony, następnie przechodzimy sobie na Infernalistkę na około 20-22 poziomie i będziemy mieli 8 punktów, 8 punktów do wykorzystania w Ascendencji, tak jak w PoE 1 i 8 punktów to są 4 duże kuleczki, <laughs> można powiedzieć. Coś, co mnie najbardziej osobiście jara, jeżeli chodzi o Infernalistkę, to jest to Loyal Hellhound, no i Pyromantic Pact. Zacznijmy sobie od Loyal Hellhounda. W momencie, kiedy stajemy się Infernalistką, możemy zaznaczyć Loyal Hellhounda. Jest to tutaj ta notka. Żeby ją odkryć, musimy no, dwa punkty zainwestować oczywiście. I dostajemy Loyal Hellhounda, który 20% damage'a z nas ściąga, co się bardzo przyda. Po pierwsze, do face tankowania wrogów, co będziemy na pewno chcieli robić często. Infernalistka to będzie bardzo agresywny game style, dlatego ją wybrałem. Lubię agresywny game style, uwielbiam wręcz. I to się świetnie koreluje z Pyromantic Pact. Pyromantic Pact jest tutaj, również dwa punkty są potrzebne do zainwestowania. Są to bardzo ważne dwa punkty, bo dostajemy potem gałązkę na Bringer of Flame i gałązkę na Seething Body. Ale po kolei. Pyromantic Pact zamienia naszą manę w Infernal Flame. Ten Infernal Flame zdobywamy, rzucając po prostu umiejętności, spele we wrogów. Tak jakbyśmy używali many normalnie, tak tutaj po każdej umiejętności zużywającej manę regenerujemy ten Infernal Flame. Następnie, jeżeli Infernal Flame dobije do 100%, czyli rzucamy zaklęcia, to jest poziom Infernal Flame, rzucamy zaklęcia, bam, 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 rośnie, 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 bam, 100%, wybuchamy, następuje eksplozja za całą naszą pulę maksymalnego życia i maksymalnej Energy Shield. I ta eksplozja to oczywiście jest dużo. 100% maksymalnego życia i 100% maksymalnej Energy Shield. To wydaje się jak śmierć, ale następuje ta eksplozja w obrażeniach od ognia. Co nam to daje? Daje nam to to, że możemy zestakować Fire Resistance, odporność na ogień i ostatecznie nasz gameplay będzie wyglądał w taki sposób, że będziemy chcieli cały czas eksplodować. Będziemy chcieli cały czas być na lawie, na Infernal, ja nazywam to potocznie lawa, ale chodzi o Infernal Flame. Następnie mamy taki skill jak Demon Form. Demon Form jest bardzo ciekawy, aczkolwiek jest jeden problem w aktualnym buildzie PoE 2. Jest taki bug, że w momencie, kiedy nasza wiedźma wchodzi w Demon Form, to wszystkie aktywne summony niestety się desamonują.
Czyli się odwołują. I musimy je summonować jeszcze raz ręcznie. Nie wiem, czy to jest naprawione, jakby podziękowali za feedback, ale jeżeli będzie to tak wyglądało, że ten bug będzie w finalnej tej wersji early accessowej, a przynajmniej na starcie, bo oni będą ją oczywiście patchować każdego dnia, na pewno, patch, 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 no to będzie mnie to bardzo irytowało i raczej odpuszczę granie tym na początku. Aczkolwiek sama Demon Forma jest piękna. Wchodzimy w Demon Formę i cały czas tracić trochę HP, aż do momentu uzyskania jednego punktu życia, ale dostajemy potężnego, potężnego buffa do umiejętności. No jesteśmy Voldemortką chodzącą, czy tam latającą. Pierwsza bardzo łatwo osiągalna notka to jest Altered Flesh. Cold i Lightning obrażenia, 20% z Cold i Lightning będą przechodziły na Fire Damage, a 20% z Physicala na Chaos Damage. To jest też bardzo dobre, bo będziemy chcieli na pewno stakować Fire Resa na tej postaci. Będziemy chcieli na pewno odporność na ogień. To będzie nasz główny, bardziej główny, bardzo ważny defensywny stat. Jeżeli przyjmiemy z Cold czy Lightning, 20% z tych obrażeń skonwertuje się na obrażenia od ognia, które będą zredukowane przez naszą dużą odporność od ognia. Więc stakowanie się Resa to jest bardzo ważna, bardzo ważna defensywa i konwersja innych żywiołów na obrażenia od ognia, które przyjmujemy, i physical damage na obrażenia od chaos. Bardzo logiczne, bardzo istotne i bardzo intuicyjne i proste, no nie? To wynika samo z siebie. Jeżeli musimy do Pyromantic Pactu stakować Fire Resa na maksa, bo będziemy cały czas eksplodować za maksymalną liczbą życia i energii, bo cały czas będziemy stakować Infernal Flame do 100%, to oczywiście musimy mieć dużo resa. A jeżeli mamy dużo Fire Resa, jeżeli mamy dużo Fire Resa, czyli odporności na ogień, no to oczywistym jest, że to może się przydać. Wtedy łatwiej to zbijemy i otrzymujemy jeszcze mniej obrażeń. I tutaj mamy Bejdaty, Gaze, Hand i Will. Rezerwują, każdy z nich rezerwuje po 25% życia i Gaze daje 1 do maksymalnej many za każde 6 życia, Hand daje 1 do maksymalnej Energy Shield za każde 8 życia i Will daje 1 maksimum Spirit na każde aż 25 życia. Spirit jest bezcenny dla nas, bo będziemy przyzywać miniony. Będziemy chcieli przyzywać miniony na samym początku zdecydowanie, no i potem prawdopodobnie też, w zależności od tego, kto jak gra. Ale generalnie Spirit jest to nowa mechanika w PoE 2, nowy resource, który pozwala summonować potwory, miniony i mamy nieograniczoną ilość potworów, minionów w PoE 2, aczkolwiek potrzebujemy spiritu wtedy, bo każdy minion rezerwuje ileś tam spiritu, w zależności od miniona. Dostajemy 30 spiritu za każdy akt, razy 6 aktów to jest 180 spiritów. Interesują nas berła, Berła dają nam zwiększenie maksymalnej ilości summonów, dodają nam summony, dodają nam spirit, także będziemy patrzeć na pewno bardzo mocno na berła. Jeżeli wybierzemy Pyromantic Pact, a ja na pewno idę od razu w Pyromantic Pact i na pewno idę od razu w Loyal Hellhound i będziemy mogli wybrać dwie drogi, ósemkę, dziewiątką albo dwie naraz. Więc ósemeczka daje nam Bringer of Flame, zaraz po Pyromantic Paccie, while not on low Infernal Flame, a low Infernal Flame to jest 35%, tak samo jak low life, to jest 35% w PoE 2. Jeżeli mamy więcej niż 35% Infernal Flame'u, czyli tej lawy, to każde obrażenia przekładają się na zwiększoną szansę na podpalenie. Następnie możemy też iść w dziewiąteczkę. Jest to Seething Body. While on high Infernal Flame, you and allies in your presence gain 20% as of damage as fire damage. Po prostu tak, Seething Body, czyli dziewiątka, daje wam instantowe damage, instantowy damage. Od razu macie 20% więcej damage'a i to działa po hit za hitem, a ósemka po prostu daje większą szansę na podpalenie, więc jest to większy dot. Po lewej macie dotę, czyli damage over time, po prawej macie damage instant. Mamy jeszcze na 11 Grinning Immolation. Become ignited when you deal a critical hit, taking 15% of your life and energy as fire damage per second. 30% more critical damage bonus. To jest też genialne w sytuacji, kiedy zestakujemy Fire Resa. Jak będziemy grać Infernalistką, teraz tak sobie myślę, że będę musiał to dopasowywać do mojej sytuacji z ekwipunkiem. Muszę powolutku progresować, nie mogę się spalić i przepalić od razu, bo po prostu skończy się to tak, że nie mając Fire Resa odpowiedniego na tej postaci, po prostu będziemy się okaleczać, będziemy się przypadkowo sami pokonywać, no nie? Także te wszystkie sprawy dojdą dopiero w momencie, typu na przykład Grinning Immolation, dojdą w momencie, kiedy zadbamy o swojego Fire Resa. Jeżeli tego nie zrobimy, no to będziemy trochę ograniczeni, bo w przeciwnym wypadku będziemy zagrożeniem sami dla siebie. I to jest też ciekawe w tym buildzie, że tak naprawdę zwiększa nam się obrażenia i tak naprawdę możliwości zwiększają nam się, możliwości zadawania obrażeń, minmaksowania postaci zwiększają się, jeżeli najpierw zwiększymy defensywę w postaci Fire Resa. Więc to jest świetne. Mi się to bardzo podoba. Dlatego ten Infernalist jest taki ciekawy, bo ogień jest takim, wiecie, nawet w samej fantastyce ogień jest niebezpiecznym żywiołem. If you play with fire, you can get burned, baby. Early to mid game będzie wyglądał tak, że z czasem dokładania odporności na ogień, absorpcji, będziemy mogli dalej progresować w skillach, które będą nas niszczyły, czyli przede wszystkim Pyromantic Pact, to jest taki endgame'owy, jakby endgame'owa notka, no bo ona jest najniebezpieczniejsza dla nas. Mamy Grinning Immolation, która sprawia, że postać jest permanentnie podpalona. Prawie permanentnie, no ale podejrzewam, że kritować będziemy często, że podpala naszą postać w momencie, kiedy kritujemy i zabiera nam 15% życia i tarczy energetycznej jako obrażenia od ognia na sekundę. Także musimy mieć dużą redukcję. Dużą redukcję, do tego absorpcję i nie będziemy tego w ogóle czuć. I jeszcze dostajemy bonus do critical damage przez to, no nie? Więc tak naprawdę główne nasze umiejętności będą nas pokonywać i my musimy zadbać o przeżywajkę. I tutaj leży finezja tej postaci. Przerywam, mordeczki, materiał, bo mam bardzo ważną informację. Otóż od 6 grudnia od godziny 20:00 w Polsce będzie można grać w Path of Exile 2 Early Access. Ja na swoim streamie zamierzam zrobić potężny maraton i będziemy grać każdego dnia w PoE do końca roku, albo nawet i lepiej, otwierając z 40 godzinami na dzień dobry. Oglądając ten stream będziecie mogli zdobyć skiny, które widzicie w tym momencie na ekranie, które będziecie mogli potem przenieść do pełnej wersji gry. Jak to zrobić? Wystarczy, oprócz oczywiście bycia na streamie i oglądania, od 6 tego grudnia, od tej godziny 20 najlepiej, wystarczy podłączyć, trzeba podłączyć swoje konto Path of Exile do konta Twitch. Tutaj macie instrukcję, te stronki zostawiam oczywiście w opisie. I nic, i widzimy się na streamie i w kolejnych filmach z Path of Exile 2. Zostaw też subskrypcję na YouTubie, bo dużo osób ogląda moich stałych widzów i nie subskrybuje. Bardzo nieładnie i zapraszam do kontynuacji materiału. Elo! Musimy zadbać o odporność na ogień, prawdopodobnie odporność na chaos również. Tutaj z Altered Flesh też by się to przydało. Ponieważ mamy 8 punktów, zakładając, że jesteśmy na early game'ie, pierwsze levele, nie mamy Fire Resa, na pewno na dzień, na otwarcie Hellhound, absorpcja dodatkowa, bam bam, są dwa punkty. Następnie w drugiej kolejności piątka i szóstka, czyli idziemy w Demonic Possession, cyk, czyli Demon Formę dostajemy. Już mamy Chaders i następnie Master Darkness, a potem w ten pakt. I sprawdził, jak na tym pakcie jest, i to jest 8. W momencie, kiedy skipuję Demon Form, to mogę zrobić takie coś. Altered Flesh, jedyneczka. Altered Flesh daje mi, no wiecie, stakuję sobie już powoli Fire Damage, a Altered Flesh pozwala mi przenieść trochę obrażeń na ogień i tam ją zniszczyć odpornościami swoimi, 20%. Następnie idziemy pod trójkę, czyli środek, Beidat's Will, 1 to maximum spirit per 25 maximum life. I oczywiście wtedy inwestuję w życie, inwestuję w odporność na ogień już i dostaję dodatkowy bonus od Spirita za 25 życia. Więc czym więcej Spirita, tym więcej summonów. Więc przyspieszam sobie early game, robiąc całkowitego Summon Mastera na ascendencji Infernal, jeżeli bym chciał się na tym skupić i tym samym mam zainwestowane 4 punkty już z 8 możliwych. Następnie oczywiście idę w Ogara, no nie, jest to szósteczka i albo Demon Form, boostowanie mnie jako castera, albo jeżeli dam radę, idę w Pyromantic Pact. Droga Summonera, czyli zaczynamy bam bam, jedynka, Absorpcja i bam bam, trójka, czyli spirit za maksimum życie. 25% życia mam mniej. Inwestuję jak najwięcej w życie i tym samym mam z tego więcej potencjalnych summonów. Więc robię sobie armię summonową i tutaj dyszka od razu, bam bam, że mamy 6 zainwestowanych, czyli mamy tutaj Loyal Hellhound, no i albo Demonic Form na piątce, bam bam, czyli 8, albo bam bam, czyli Pyromantic Pact. Droga Infernalisty, Loyal Hellhound, dwójeczka, cyk, to są dwa punkty. Pact oczywiście z raczej instant damage'em, czyli dziewiątka, bo pamiętajcie, dziewiątka to jest po prostu instant damage. I jest to już 6 punktów, no i Demonic Form jako ósemka albo Altered Flesh, żeby mieć więcej defa. Już się nie mogę doczekać, powiem wam.